Wiedziałeś, że ojciec Pio widział dusze zmarłych i rozmawiał z nimi? Co mówiły mu dusze zmarłych? Ich historie są niesamowite. Ojciec Pio, słynny włoski kapucyn, nie tylko nosił stygmaty, ale miał też niezwykły dar. Rozmawiał z duszami zmarłych. Tak, dokładnie. Przychodziły do niego dusze z czyśćca, by poprosić o modlitwę i podziękować za nią. Według niego czyściec nie był piekłem, ale bolesnym stanem przejściowym, miejscem oczyszczenia. Dusze tam cierpiały, ale nie ginęły. Ojciec Pio opisywał to tak. Gdyby dusza przeszła z tego ognia do najbardziej palących płomieni na ziemi, byłoby to jak przejście z gorącej wody do zimnej. Codziennie spotykał setki dusz. Niektóre spędzały w czyśćcu miesiące, inne całe 100 lat. A on modlił się za nie, znosząc cierpienie w ich imieniu. Dusze z kolei dziękowały mu za modlitwy. Jeden zmarły współbrat odwiedził go i powiedział: Czuję się dobrze. Wszystkie moje bóle zniknęły, dziękuję ci za modlitwy. Ojciec Pio twierdził, że w jego klasztorze więcej dusz z czyśćca uczestniczyło w mszach niż żyjących ludzi. I że modlitwa działa w obie strony. My wspieramy ich, one wspierają nas. Tak więc ojciec Pio nie tylko widział cierpienie dusz, ale pomagał im je znosić. A jego rozmowy z nimi pokazywały, że życie po śmierci nie kończy się nagle. To proces oczyszczenia, w którym każdy gest dobra ma znaczenie.